O, taka ładna lala, po śmietniku mi się wala. Brudna buźka, smutna minka. Czym też trapi się dziecinka? Nic się nie bój, zaradzimy. Przy herbatce posiedzimy. Nic nie mówisz? To nie szkodzi, daj, herbatkę się posłodzi. Dolejemy z malin soczku. Ośmielimy krok po kroczku. Zamiast mówić, co cię dręczy, niech ktoś inny cię wyręczy. Spójrz, rozejrzyj się dokoła, wybierz lalę, co zawoła, co w serduszku twoim siedzi. Wnet znajdziemy odpowiedzi.
Hajs, BMK, Balenciaga, czarna muza na haus pada. Pupą kręci sztos dziewczyna. To nie śnieg, to kokaina. Dziąsło w żyłę, w nosek, w nosek. Dobry towar w torbach niosę.
Hajs, cycuszki, szykuj drina, znak zodiaku, amfetamina.
No mnie patrz, no chciej być. High life'owo trzeba żyć. Takiego życia nie będziesz mieć. Do kasy panów nie wleci śmieć.
Cicho, już cicho, już idźcie do spania.
To dzieci, co mało jeszcze mają do dania. A gdy dzieci dla dzieci zostają obrazem, to staje się, co z tobą się stało tym razem. Ja lalek mam mnóstwo, niektóre zmienione. Chodź, spotkasz, posłuchasz, co powiedzą ci one. Myśli pani, że mam fioła? Droga pani, this is fiołek. To w przeszłości zamiast flowers loki miałam jak aniołek. Daddy mój firmę miał z paliwami, Global Service, co otaczał mnie luksusami. Suknie z kaszmir, dżentelmeni and damy, bankiety, herbatki. O tak, droga pani. Wyższa półka wyższej pani nie znajdzie. Lecz tam, gdzie jest high, niebezpiecznie jest bardziej. Firma kolaps, towarzyskie prysły sieci. Im higher się jest, tym longer się leci. Tym twardszy upadek, tym twardsza ziemia. A gdy już upadniesz, prócz ziemi nic nie ma. Lecz ziemia ratunkiem, choć shaming być miała, lekarstwem jest dla mnie, mej duszy i ciała. I choć czasem lenistwa herbatek żałuję, finally, och finally, potrzebna się czuję. Talia, szyja, cycek, udo, lala, zrobię z ciebie cudo. Myślisz w głowie, co tu robię? Owszem, w cyrku byłem bogiem. Chichot, rechot, wszędzie śmiechy. Dociskałem żart do dechy. Lecz się wplotła czasu żmija. Syczy ostro, wszystko mija. Zamiast śmiechu słyszę strach. Zamiast dzieci żółty piach. W głowie myśli rzeka rwie. Jestem zerem, nie nadaje się. Przegryw, lamus i niedojda. Nieudacznik, stara morda. Dać ludziom radość, to czego chcę, choć innym sposobem nie poddam się. No i znalazłem. Warto było szukać, co nie?
Zdradziła mamusia przepis na życie. Rodzinkę z obrazka założyć musicie. Ślub, trójka dzieciaczków, dom, stała praca. Ten model każdej parze popłaca. Tak więc żyliśmy, dzień zmieniał się w rok. Z przepisu mamusi był każdy nasz krok. Lecz ja widziałam, on coraz mniej się uśmiechał. Coraz bardziej zmęczona była moja pociecha. Kiedy z chwil radości zostały tylko wspomnienia. Oddałam ci wolność, żebyś spełniał marzenia. O tak, magiczny mój sen wreszcie spełnia się. Lecz tego, co mieliśmy, nie niszczmy też, nie. W zespole nasza moc potęguje się. Ty weź siłę ode mnie, a ja upór od ciebie. Wspinając się z tobą, odnajdę też siebie. Dla każdego zmartwychwstanie, dla każdego wyzwolenie. Każdy panem swego życia, odrzucajmy zniewolenie. Z krzyżem na plecach przyszliśmy na świat. To do nas się zwraca modlących kwiat. Z krzyżem nad drzwiami wisimy całe życie. To nas na bierzmowania i na komunię wręczycie. Lecz jak mój imiennik, na cześć którego powstałem, wbrew wszystkim dokoła siły w sobie zebrałem. Wbrew przeznaczeniu krzyż w końcu zrzuciłem i chociaż się bałem, na nowo się narodziłem. Naprawdę od siebie różnimy się mało. Ten sam producent, to samo ciało. Ja mogłem, ty możesz. Odradzaj się śmiało.
Patrz, ilu ludzi złamało swój schemat. Czy to nie jest także twój temat? Ciężka to praca w swej głowie pogmerać, siebie samego najtrudniej pozbierać. Lecz przykład niech dają laleczne historie. To fakt, to praktyka, to nie są teorie. To prawnik, co w biurze pod pracy naporem sieje wciąż śmiech swym dobrym humorem. Ta lala, co wyszła z wybiegu top model, jej ekowidelce ratują przyrodę. I ten, co na nicość i niebyt skazany, czymś został z niczego i teraz ma ego. A ty, to od ciebie zależy, czy duch twój jest twardy. Miej w dupie opinie, miej w dupie standardy. To strach, a nie ludzie, naszym jest wrogiem. Na przekór, na upór, walcz, choćby i z Bogiem. Bo tylko gdy czujesz się w zgodzie ze sobą, masz szansę na miłość, po prostu być sobą. La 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 la. La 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 la. Lalką miałam być miłości, innych służyć fizyczności. Nie chcę robić, co mi każą. Lalki także o czymś marzą. Być śpiewaczką operową. Będę lalką odjazdową. Teraz to ja wybieram cel. Osiągnę go, to wysokie cel.